Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj pokażę wam unboxing, który zapowiedziałem w dwa tysiące dziesiątym roku. Jednak z różnych przyczyn technicznych nie nagrałem go. Chociaż część nagrałem, ale mimo wszystko jakość była wtedy nagrywana iPodem jeszcze. I nagram to e, właśnie teraz w H D. Zostało mi kilka właśnie figurek Bandai z wyrzutnią właśnie Pokemon. Um, niestety karton nie wytrzymał tylu lat i po prostu zaczęło się odklejać opakowanie już. Mam tu jeszcze z Giratiną, z Electivire'em oraz z Mamoswine'em. I zaczniemy od, od niego. Mamy tutaj figurkę. Świetnie to wygląda. Zaraz dalej mamy Electivire. W ogóle w tym zestawie były takie figurki właśnie: Regigigas, Mamoswine, Electivire i Giratina. Karteczka. Giratina. W Giratinie jest to fajne, że jest właśnie Master Ball. Jako wyrzutnia. Świetnie wygląda. Figurka zresztą też jest sama świetna. I ostatnia wyrzutnia Regigigas. To już muszę bardziej odpakować, bo klej wytrzymał. To jest szybka piłka.
Czyli tak, mamy tu komplet czterech figurek. Regigigas, Mamoswine, Giratina i Electivire. Um, tak, czy wiecie, jak się w nich, z nich strzelało i grało? Wystarczyło nakręcić figurkę, zamknąć pokrywę i tak jak z tyłu opakowania znajdujemy informację, wystrzel i walcz. Polegało to na tym, że jedna figurka zderzała się z drugą i która dłużej będzie się kręciła. Tak więc tak to wygląda. Wszystkie wyrzutnie świetnie się prezentują kolekcjonersko, jako takie pokebole na półce czy gdzieś do postawienia. Świetny gadżet, naprawdę. No to wszystko chyba, jeśli chodzi o te wyrzutnie. Pojedynków na razie tu nie będę toczył, bo mi się figurki by poniszczyły. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj. Zapraszam Was na mój profil Facebook kropka com ukośnik Hikomikos, na moją stronę internetową w w w kropka hikomikos kropka p l, gdzie znajdziecie wszelkie informacje na temat mojego kanału i nie tylko. To tyle, na razie, cześć.